Paweł Rączka, jestem trenerem od ponad dwudziestu lat. Trenuję płotkarzy, płotkarki na krótkim dystansie sto, sto dziesięć sto płotki. Przygotowałem w zasadzie już sporo zawodników w mojej karierze. <clears throat> Pracuję obecnie teraz z Arturem Nogą. Szykujemy się do, do Igrzysk Olimpijskich. Niestety w tym roku nam przenieśli na, na przyszły rok. Mam nadzieję, że wytrzymamy w ten sezon. Sezon będzie bardzo trudny, ale myślę, że jak w sporcie trzeba sobie da- radzić i dać radę.
Dzień dobry, nazywam się Artur Noga, jestem zawodnikiem A Z S U A W F-u Warszawa od, od stycznia od tego roku. Można powiedzieć, że zacząłem współpracę z trenerem Pawłem Rączką od listopada zeszłego roku, więc współpraca krótka, ale już gdzieś tam pierwsze, pierwsze sukcesy na Mistrzostwach Polski w miesiącu luty uzyskałem dosyć wartościowy wynik siedem sześćdziesiąt osiem, gdzie jest dobrym prognostykiem już zbliżających się igrzysk. No i po tej hali zaczęliśmy jakby przygotowania właśnie do tych igrzysk, czy to też do Mistrzostw Europy, które się w tym roku mają odbyć. No ale nastały trudniejsze troszeczkę czasy, no i walczymy na tyle, ile możemy, zachowując oczywiście zasady bezpieczeństwa. Mamy jakąś tam możliwość trenowania i powiedzmy, że robimy swoje. Nie jest to może i sto procent realizowania naszego planu, który sobie założyliśmy, ale cały czas postawiliśmy sobie cel, do którego dążymy.
Wykorzystaliśmy dzisiaj ładną pogodę, w, z, która umożliwia przede wszystkim trenowanie jeden na jeden z, na stadionie, w, na płotkach. To jest trening przede wszystkim przygotowujący w podstawa tak naprawdę w przygotowań płotkarskich, wzmacniający, w, wzmacniający mięśnie głębokie do, do później pamięci mięśniowej, do pamięci, pamięci biegowej i tak naprawdę taki ustawieniowy do, ten, do biegu.
Jesteśmy w okresie dosyć ciężkiej i obszernej pracy. Jest, można powiedzieć, że teraz w tym okresie jest troszeczkę, wygląda to jak piramida. Jesteśmy na samym dole, gdzie na samym dole jest dużo ćwiczeń, więcej objętości, ale mniej intensywności, chociaż ta intensywność też się pojawia, żeby nie doszło do zesztywnienia tak zwanego. Więc jesteśmy na samym dole piramidy, gdzie jest dużo ćwiczeń, dużo objętości i im bliżej sezonu startowego będziemy robić mniej tych ćwiczeń, ale bardziej intensywnie i bardziej wyspecjalizowane jakby w kierunku już biegu przez płotki. Dystans sto dziesięć metrów jakby przez płotki, który jest naszym docelowym na, na zawodach w sezonie letnim, jest na samym szczycie jakby tej piramidy. Dlatego później robimy, treningi są troszeczkę krótsze, mniej objętościowe, ale skupione na konkretnej robocie w kierunku na tym, żeby biegać, biegać jak najszybciej. Dlatego teraz też w tym okresie, można powiedzieć, przejściowym, przygotowawczym robimy dużo ćwiczeń, żeby to wszystko, ten aparat ruchu przygotować, obudować, wzmocnić, ustawić.
Ćwiczenia wykonywane z obciążeniem w, dają takie poczucie troszeczkę zmęczenia organizmu, w, w jeszcze większe, głębokie w, w, ćwiczenia mięśniowe, w, które, które ustawiają zawodnika. Wiadomo, później jeżeli się zejdzie z takich ciężarów, łatwiej tak naprawdę jest dos-, przystosować się do, do, do biegu. Przede wszystkim też jest łatwiej, jak się zrzuca ciężar, później jest szy-, łatwiej się biega. Różnice płotków przede wszystkim w-, jest to związane z tym, żeby, mówię, to jest początek tak naprawdę w treningu przygotowawczego płotkarskiego. Wysokie płotki, bo Artur biega na wysokich płotkach, metr siedem. To jest kwestia też rozciągnięcia, też w, <clears throat> w tej tak jakby ruchomości stawowo-mięśniowej, ale wiadomo, że po prostu, że przy w-, no, w większym obciążeniu wysokie płotki na razie w-, akurat nie współgrają. W-, biega się na wysokich, niższe dają tą przede wszystkim komfort w-, lepszego wy-, wykonania ćwiczenia.
Ćwiczenia takie siłowe też trzeba prze-, w-, przerywać przebieżkami, ćwiczeniami zróżnicowanymi. One nie mogą być cały czas w, w tym samym tempie, tylko i wyłącznie dlatego, żeby, żeby mięśnie się nie, nie wymęczyły, tak żeby nie było zesztywnienia mięśniowego.
Nie składamy broni, cały czas jesteśmy w gotowości i, i walczymy, e, walczymy z różnymi prze-, e, przeciwieństwami, ale miejmy nadzieję, że cel będzie coraz to bliżej i zostanie zrealizowany.